Ze mną Maciek, Maciek po wygranej walce. Początek bardzo spokojny, wybadałeś rywala w stójce, następnie przechwyciłeś nogę, boczna, krucyfiks, dosiad i zakończyłeś walkę. Jak, powiedz, jak, jak odbierałeś tą walkę, bo przeciwnik, no nie ma co ukrywać, nie był na twoim poziomie i dowiedział się o walce tak naprawdę w czwartek wieczorem.
No wiesz, miałem wybór, albo w ogóle nie walczyć, albo walczyć z kimś trochę gorszym. No to wybór był prosty, wiesz. No już miałem też przygotowania, ten czas, sponsorów, no wolałem zawalczyć, wiesz, obyć się ze stresem, doświadczenie i tak dalej, niż w ogóle nie walczyć, no na takiej zasadzie. No, a co do przebiegu walki, no to spokojnie, bo skoro gość się nie przygotowuje, najczęściej ma taki game plan, że od razu idzie na ostro. Więc chciałem spokojnie sobie go przepuścić, czy skontrować, dlatego ja spokojnie zacząłem, a o dziwo on też zaczął spokojnie i trochę mnie to zaskoczyło, bo mówię, chłop się nie przygotował, pewnie skoczy na mnie od razu z ciosami, nie? No ale tak pokopaliśmy trochę, trochę pomachaliśmy rękami, złapałem low kicka, się w sumie przewrócił, no to już tam wpadliśmy w moją grę, nie?
osiem zero, za miesiąc masz teoretycznie walkę za granicą, ale jak wiadomo, te twoje walki czasami się nie odbywają albo przeciwnik jest zmieniany kilkukrotnie. Czy co teraz? Już od poniedziałku zaczynasz dalej się przygotowywać, bierzesz krótką przerwę. Jak to teraz będzie wyglądać do, do tej walki?
No tak jak mówisz, dwa miesiące do walki, no ale jednak teraz dwa miesiące mocno też przetrenowałem i chcę z dwa tygodnie odpoczynku sobie zrobić. Wiesz, mam rodzinę, robotę i tak dalej, muszę trochę też tamtemu tem rodzinie i robocie poświęcić czas, bo no bo trochę odpuściłem na rzecz tych przygotowań. A walka, widzisz, miał być mocny przeciwnik, potem miał być średni, a teraz wyszedł trochę słabszy. No to już nie jest moja wina.
K S W F N, yy, nic z tego. Co myślisz, U F C kiedy?
Ja powiem tak, ja nie wiem jak skończę, ale celuję w U F C w ten sposób, nie? To jest mój cel, się nie łatwo się nie poddam.
Dobra, z mojej strony tyle. Gratulacje. To teraz czas dla ciebie, żebyś sobie pozdrowił i podziękował wszystkim.
No to dziękuję przede wszystkim tu chłopakom, z którymi się szykowałem, Berserkers Team i Fight Academy, Stargard, trenerom, wszystkim sponsorom. No i chciałbym pozdrowić jeszcze żonę, bo jutro mamy pierwszą rocznicę ślubu. Pozdrawiam. No i to wszystko. Pozdrowić jeszcze oczywiście wszystkich, którzy będą to oglądać.
Dobra, jeszcze takie pytanko mi się przypomniało. Wrzuciłeś na Facebooka zdjęcie pampersów. Rzeczywiście wysłałeś to do swojego przeciwnika, który anulował walkę, czy, czy to tylko był post?
Nie, to były jaja. Po prostu mój mały wyrósł już z pieluch i zostały paczki pieluch do dania komuś. I tak sobie zrobiłem zdjęcie, wysłałem to, wstawiłem tak dla żartów. Wiem, że niektórzy może pomyśleli, że na serio, ale naprawdę aż takiego ciśnienia nie mam, nie?
Aż taki siebie żartowniś nie jest?
Nie, nie.
Dobra, z mojej strony wszystko, dziękuję.
Dzięki.